Witamy w naszym przewodniku po planie marketingowym Forever Living Products. Cieszy nas, że możemy zaprezentować najbardziej dochodowy plan wynagrodzeń w branży. Plan opracowany tak, by nagradzać tych, którzy pragną osiągać dochody zaspokajające ich bieżące potrzeby oraz zapewniające przyszłe bezpieczeństwo. I aby to osiągnąć, chcą pracować w etycznym środowisku. Nasz plan oparty jest na trzech fundamentalnych zasadach. Pierwszą jest używanie produktów i marketing, co oznacza, że sam używasz produktów i dzielisz się swoimi doświadczeniami z innymi. Druga to łączenie wysiłków, co daje Ci możliwość znacznego zwiększenia dochodów poprzez sponsorowanie innych do biznesu. I ostatnia zasada. Działasz w biznesie dla siebie, ale nie sam. Co oznacza, że masz pomoc i wsparcie innych na całym świecie, którym tak samo jak Tobie zależy na Twoim sukcesie. W tym module szkoleniowym omówimy następujące elementy planu marketingowego. Zniżka, marża detaliczna, zysk NDP, premia osobista i premia grupowa. Najpierw wyjaśnijmy, jak mierzymy wartość obrotów. W FLP wartość obrotów określana jest w punktach kartonowych. Każdy produkt ma przypisaną wartość punktów kartonowych. Ponieważ Twoją aktywność odzwierciedlają Twoje zakupy, towarzyszące im punkty kartonowe są kumulowane, aby określać Twoje postępy w planie marketingowym, a także kwalifikację do innych programów promocyjnych. Kiedy składasz zamówienie, na fakturze znajdziesz informację o jego całkowitej wartości w punktach kartonowych. Kiedy zostajesz dystrybutorem, kupujesz produkty bezpośrednio od firmy z 15% upustem. Ponadto, sprzedając produkty klientom, zarabiasz 15% ceny detalicznej. Kiedy Twoje obroty w ciągu dowolnych dwóch kolejnych miesięcy kalendarzowych będą równe dwóm punktom kartonowym, nabywasz prawo do kupowania produktów po cenach hurtowych, a Twoja zniżka i zysk detaliczny wzrastają do 30% ceny detalicznej. Jako dystrybutor masz również przywilej sponsorowania innych jako dystrybutorów, którzy rozwijają bazę klientów detalicznych. Możesz zyskać na aktywności osobistej i detalicznej tych dystrybutorów. Kiedy Twoi bezpośrednio zasponsorowani dystrybutorzy zamawiają produkt, firma wypłaca Ci zysk NDP w wysokości 15% wartości detalicznej. Kiedy Twoi dystrybutorzy nabywają prawo do kupowania po cenach hurtowych, zysk NDP przestaje Ci być wypłacany, jednak ich obroty nadal przynoszą Ci korzyści w postaci awansów w planie marketingowym oraz premii. Możesz zwiększać swoje zarobki, kwalifikując się na wyższe stanowiska w planie marketingowym: Assistant Supervisor, Supervisor, Assistant Manager i Manager. Aby pomóc Ci w awansie, punkty kartonowe od obrotów Twojej grupy doliczane są do Twoich osobistych punktów kartonowych. A kiedy uzbierasz wymaganą do osiągnięcia danej pozycji liczbę punktów kartonowych, automatycznie awansujesz.
Punkty kartonowe wymagane do awansu kumulowane są za bieżący i poprzedni miesiąc kalendarzowy. Jedną z wielkich zalet naszego planu marketingowego jest to, że jeśli raz osiągniesz dany poziom, nigdy nie zostaniesz cofnięty na poziom niższy. Nigdy nie musisz martwić się o konieczność utrzymywania wielkości obrotów, by nie stracić pozycji w planie marketingowym. Uzyskasz awans na stanowisko asystent superwizora, kiedy ty i twoja grupa zgromadzicie 2 punkty kartonowe w okresie 2 kolejnych miesięcy kalendarzowych. Na przykład, jeśli ty i twoi dystrybutorzy uzyskaliście 1 punkt kartonowy w styczniu i kolejny w lutym, awansujesz na stanowisko asystent superwizora. Oczywiście nie musisz czekać 2 miesiące. Możesz uzbierać niezbędne punkty kartonowe w przeciągu jednego miesiąca albo nawet dnia. Co więcej, zachęcamy naszych dystrybutorów do rozpoczynania działalności od zakupu zestawu Touch of Forever o wartości 2 punktów kartonowych. Kupując Touch of Forever, od razu nabywasz prawo do kupowania produktów po cenach hurtowych, a także zyskujesz wymaganą ilość punktów potrzebną do awansu na stanowisko asystent superwizora. Ponadto cena zestawu Touch of Forever sprawia, że jest on tańszy w zakupie niż gdybyś miał kupować każdy z zawartych w nim elementów osobno. Jest to więc korzystniejszy sposób rozpoczęcia biznesu. Jako asystent supervisor otrzymujesz premię za całą aktywność osobistą po uzyskaniu awansu. Premia ta nosi nazwę premii osobistej i wynosi 5% sugerowanej ceny detalicznej wszystkich dokonanych przez Ciebie zakupów produktów. Jedną z wielkich zalet planu FLP jest to, iż wszystkie premie naliczane są na podstawie sugerowanej ceny detalicznej. W Polsce premia od zakupów własnych wypłacana jest w postaci dodatkowego upustu. W miarę jak uczysz dystrybutorów w Twojej grupie, by działali tak jak Ty, sponsorują oni nowe osoby i Twoja struktura rośnie. Kiedy Ty i Twoja grupa zgromadzicie 25 punktów kartonowych w ciągu 2 kolejnych miesięcy albo szybciej, automatycznie awansujesz na pozycję superwizora i od tej pory Twoja premia osobista wynosić będzie 8% wartości detalicznej Twoich zakupów. Proces duplikacji, który rozpocząłeś, powtarza się w sposób naturalny. Twoja struktura i obroty rosną, a kiedy razem z grupą osiągniesz 75 punktów kartonowych w okresie 2 kolejnych miesięcy, awansujesz na pozycję asystent menedżera. Twoja premia od obrotów własnych wzrasta do 13%. Twoja sieć dystrybutorów powiększa się i kiedy w ciągu 2 kolejnych miesięcy osiągniesz 120 punktów kartonowych, awansujesz na stanowisko menedżera i zaczynasz otrzymywać premię w wysokości 18% od obrotów własnych. Do tej pory opisaliśmy premie, które otrzymujesz od swoich własnych obrotów. Teraz wytłumaczymy, jak otrzymujesz premię od sprzedaży dokonanej przez innych dystrybutorów w Twojej grupie.
Premie te możesz otrzymywać po osiągnięciu pozycji asystent superwizora. Premie te zależą od pozycji osiągniętej przez dystrybutorów, którzy są zasponsorowani bezpośrednio przez Ciebie. Na przykład, gdybyś był na stanowisku menedżera i miał bezpośrednio zasponsorowanego nowego dystrybutora, otrzymałbyś 18% premię od obrotów tego nowego dystrybutora i każdej zasponsorowanej przez niego osoby. Jeżeli miałbyś bezpośrednio zasponsorowanego asystent superwizora, otrzymałbyś 13% premię od obrotów tego asystent superwizora i jego grupy. Gdybyś miał superwizora, otrzymałbyś 10% premię, a gdybyś miał asystent menedżera, otrzymałbyś 5% premię od obrotów tej grupy. W podobny sposób asystent menedżer otrzymuje premię w wysokości 13% od swoich bezpośrednio zasponsorowanych nowych dystrybutorów, 8% od swoich bezpośrednio zasponsorowanych asystent superwizorów i 5% od superwizorów. Superwizorzy otrzymują premię w wysokości 8% od nowych dystrybutorów i 3% od asystent superwizorów. Asystenci superwizora otrzymują premię w wysokości 5% od zakupów swoich nowych dystrybutorów. Istnieją różne wymogi, aby otrzymać tę premię. Na przykład, aby otrzymać premię od zakupów własnych, jedynym wymogiem jest złożenie zamówienia na swoje nazwisko. Abyś otrzymywał premię od zamówień swoich nowych dystrybutorów, nie ma wobec ciebie żadnych wymogów. Natomiast od pozycji superwizora wzwyż, jeżeli chcesz kwalifikować się do otrzymywania premii od zakupów asystent superwizorów, superwizorów i asystent menedżerów w Twojej grupie, musisz co miesiąc realizować wymóg aktywności w wysokości 4 punktów kartonowych, pochodzących z Twoich zakupów własnych i z zakupów dokonanych przez Twoich bezpośrednio zasponsorowanych nowych dystrybutorów. 4 punkty kartonowe, dzięki którym uzyskujesz w danym miesiącu status aktywności, pochodzą z takich źródeł: Twoje zakupy i sprzedaż detaliczna oraz zakupy Twoich bezpośrednio zasponsorowanych osób znajdujących się na pozycji nowy dystrybutor. Jeden punkt kartonowy spośród tych 4 musi pochodzić z Twoich własnych zakupów.